Ukochany Ojcze, mój Boże, dziękuję Ci za ten dzień pełen Twojej obecności, objawiający się w lawinie łaski, jakie dzisiaj na mnie spadły. Łapałem je skrupulatnie do tego kielicha dziękczynienia, które pokornie zanoszą do Ciebie teraz przed snem. Kochany Ojcze, proszę, abyś wybaczył mi każde dzisiejsze potknięcie, które mi się przydarzyło. Ty wiesz, że pracuję nad sobą, bo ja czuję, że mi pomagasz, ukochany Ojcze. Dziękuję Ci za Twego ducha, który we mnie pracuje bezustannie mnie prowadzi. W imieniu Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, modlę się do Ciebie, Panie. Pan króluje, przyobległ się w majestat, odział się Pan i przepasał potęgą, utwierdził też świat, że się nie zachwieje. Twój tron jest utwierdzony od wieków, Ty jesteś od wieczności. Podniosły rzeki, Panie, podniosły rzeki swój szum, podniosły rzeki swoje fale. Nad szum wielkich wód, nad potężne fale morskie mocniejszy jest Pan na wysokości. Twoje świadectwa są bardzo pewne. Twemu domowi Panie przystoi świętość na wieczne czasy. Psalmów dziewięćdziesiąt trzy. Dobranoc.